A w dzisiejszym, wyjątkowym, urodzinowym odcinku witam Was z ulepszonego studia Górskiego Trolla. Tutaj z tej strony mamy małe marzenie Górskiego Trolla. Z tej strony oto mamy wielkie marzenie Górskiego Trolla. A dzisiaj wyjątkowy odcinek, ponieważ z dnia moich urodzin, które bardzo chciałem spędzić w górach. No i udało się zrobić coś jak na mnie dość wyjątkowego, dlatego nie przedłużając, zabieram Was w Tatry. A w wyprawie w Tatry nie towarzyszy mi mój wierny towarzysz, mały trolobus, ale za to towarzyszy mi Łukasz. Przywitaj się ładnie.
Siema. Mam fryzurę dzisiaj niewyjściową.
Może, no, możesz coś powiedzieć fajnego.
Chciałbym powiedzieć światu, że witam was serdecznie, że ta wyprawa będzie inna niż wszystkie.
Proszę Państwa, tak wygląda profesjonalny sposób ubierania raków. W szczególności profesjonalnie robi to e, słynny Łukasz Zacny. A teraz jeszcze zrobimy zbliżenie na raka. Proszę.
Włada mały.
Przód jest z przodu, tył jest z tyłu.
W sumie to wypadałoby jeszcze wspomnieć, że wystartowaliśmy z Palenicy Białczańskiej około siódmej rano. Dalej szliśmy asfaltem w kierunku Morskiego Oka do pięknego wodospadu Wodogrzmoty Mickiewicza. O, to właśnie ten. A potem odbiliśmy w stronę Doliny Pięciu Stawów. Teraz jesteśmy przed wariantem zimowym, czyli stromym podejściem na próg doliny. Potem schronisko, a dalszy kierunek to Kozia Przełęcz. Wojtek mnie poczęstował swoim słynnym kotletem kurczakowym, który okazał się bardzo dobry.
Mam specjalną, tajną przyprawę własnej roboty. Nie, nie pytajcie, bo i tak nie powiem.
A jest. Ale jest pięknie. Warun marzenie.
Ogólnie to idzie zajebiście.
Bajka. No, jak na razie to byle tak dalej.
A kto to tam tak nie wydala na szlaku? Toż to Łukasz Zacny, proszę państwa. Ten słynny przewodnik. Taternik z zamiłowania.
No ja wiem, trochę wredny jestem, ale w końcu nie ja to mówię, a tak dobrze nakręcony materiał nie mógł się zmarnować. No ale generalnie to chciałem Wam powiedzieć, że dotarliśmy pod żleb Koziej Przełęczy, więc postanowiliśmy się zaszpeić. A jako że było już późno, to stwierdziliśmy, że trzeba się spieszyć i szpeić się szybko, jak widzicie. A jak już się zaszpeiliśmy, ruszyliśmy w kierunku Koziej Przełęczy. Podeszliśmy na Kozią Przełęcz, gdzie przypomniałem sobie, że Orla Perć w kierunku Koziego Wierchu, który był naszym celem, odbija trochę poniżej przełęczy, więc musieliśmy się cofnąć, stwierdzić, że śnieg na tyle przykrył łańcuchy i na tyle wygląda to poważnie, że wypadałoby się powiązać. Powiązaliśmy się liną. Ja z racji urodzin zostałem wytypowany na prowadzącego i ruszyliśmy w górę.
Po dwóch wyciągach przewspinanych z liną stwierdziłem, że teren robi się łatwiejszy, a śnieg wygląda na pewniejszy, dlatego przeszliśmy do mojej ulubionej formy aktywności górskiej, czyli tak zwanego żywcowania.
Ale jest super! Bajka. Trochę mogło być bardziej betonowo, ale generalnie trzyma nieźle. Także piękne wejście, piękny dzień i oby tak dalej. No i dotarliśmy do Kozich Czub, czyli kawałeczek od szczytu Koziego Wierchu. Ale za to ten kawałeczek jest całkiem konkretny. Zresztą zobaczcie sami.
Kozie czuby. Łukasz będzie zjeżdżać na linię, bo tu było stromo, łańcuchy pod śniegiem, a śnieg trochę mokrawy, także mogło to wszystko wyjechać, a byłoby gdzie spadać. Także zdecydowaliśmy się na zjazd.
Tak, żeś tu przechodził tą skałą, czy jak?
Wojtek już po zjeździe i do przełęczy. Tutaj fajny betonik, ładnie się dziabie, żywcujemy sobie. Jeszcze z pięćdziesiąt metrów i będzie szczyt. A tutaj coś na kozich czubach. Łukasz jeszcze walczy, ale już prawie jesteśmy, już po trudnościach. Zaraz będzie szczyt. Sprało mnie porządnie, ale jest pięknie. Bajka. Oh yeah. Wychodzi Wojtek.
Piękny był ten Mistrzostwo świata.
No nie? Ależ, ale jazda.
Piona, ale
Woo!
proszę Państwa, jesteśmy już dziesięć metrów pod szczytem. Czekamy na wszystkich i wspólnie, proszę Państwa, wchodzimy na szczyt.
Jest Łukasz!
A teraz ramię w ramię idziemy.
I śpiewamy jak chłopaki
To jest.
Hymn, hymn Nepalu.
wychodząc.
Ostatnie metry. O, można jeszcze tutaj na koniec nie spadł. O, ale mnie nogi bolą.
Cały szczyt, kurwa, dla nas.
O.
Poszło morda!
Jest Kozi Wierch, jest szczyt. Piękny prezent urodzinowy. Fantastyczna tura, fantastyczne przeżycie i ogólnie bajka. Wielkie dzięki, chłopaki, za wspólne wyjście. Było super.
Słuchajcie, kochani, to jest niesamowite, ale z chłopakami chcielibyśmy wam coś powiedzieć. Mamy to!
Kozi Wierch zrobiony.
Mamy to! Woohoo! I proszę państwa, powiemy jeszcze do tego, że mamy jeszcze przez chwilę, bo tu ktoś podchodzi, szczyt tylko i wyłącznie dla siebie.
Pogoda jest niesamowita.
Kosmos, kosmos. Dajmy radę. Słuchajcie, ale co jest najlepsze, to ten nowy człowiek świętuje e, drugą dwudziestkę dzisiaj.
I wywiózł taki oto okazały tort.
E, I tak się zdarzyło, że akurat będziemy mu teraz wszyscy razem śpiewać sto lat na Kozim Wierchu. Wojtek, proszę się do nas przyłączyć, a ja zachęcam was wszystkich, e, żeby Adasiowi wszystkie szczyty świata zaśpiewać również sto lat. No Wojtuś, sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. I jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Cóż mogę powiedzieć? Wszystkim Wam życzę takich przyjaciół, a miłośnikom gór życzę podobnie spędzonych urodzin.